Znowu? Po co w takiej grze tryhardować?
I potem będzie wszyscy, ja byłem w elektrykalu.
Jep. Kurde, tu drugi podszedł. Tak to bym miał szybkiego killa. No nie mogę go tu zabić, bo wszyscy będą widzieli. Znowu. <laughs> Ja nie wiedziałem, że to ty.
Proszę pozycję wszystkich. Od góry. Od nich.
Z, z nim w medbayu.
Ja w adminie.
Rip Boguś.
Co ja pierdolę?
E, ja... E, ja był w adminie i nie widział oni.
E, oni być w elektryku i w elektryku być jeszcze dwie osoby, chyba my i mnie, ale nie jestem pewna sto procent, czy zapamiętałam.
A, dobra.
Tak, dobrze zapamiętała, on, oni dobrze zapamiętali, my był, my robili download, a mnie patrzyło, czy oni czasem nie zabili my.
Jeszcze nie połączą faktów, mimo że widzieli nas w nawigacji.
Dobrze.
My chyba
E, ja widział mnie w nawigacji.
<laughs> No dobra, mniej.
potwierdza.
I tylko ja.
My robił download i schodząc w dół widział
Rzeczywiście. Rip.
tak
Impostor was widział.
ludzi chyba.
Ludzi? Ja tu widzę tylko ludków.
I tyle.
A ja tu widzę połówki teletubisiów.
O, e, nie, to są Power Rangersi.
Dobra, mnie dalej.
Ej, dobra, bo czas leci. Coś i tamci.
Coś wychodzi z admin, widzicie ja.
A, to było, no to jednak ty się pomyliłeś.
Kiedyś się uda. <laughs>
Potwierdzam to.
Tamci, tamci byli,
Ja, ja potwierdzam.
No ale ile razy można być impostorem, no?
tamci byli tutaj w nawigacji na dole, tak? Jest nawigacja?
Nawigacja na dole?
Nie, nie, jak to się nazywa?
No ni chuja, nawigacja na dole nie jest.
Nie na dole, nie. Nie nawigacja.
Komunikacja, co tam robiłeś?
Silcy.
Komunikacja, o, komunikacja, sorry.
A co tam robiłeś?
Kurwa, dochodziłem do questa, jeszcze nie wiedziałem, co tam mam zrobić.
Kapelusz.
Nim, a skąd ty przyszłeś?
Przyszedłeś z kafeterii.
Ciało.
Wszedłeś. Ale przed kafeterią.
Dwa ciała mamy.
Weaponsy.
No to nim jest, bo ciało było w
Skipy.
E,
przy O dwa. Chyba że ktoś... No nie wiem.
nie było mnie w O dwa.
Niech ktoś...
Ale kurwa szybka dedukcja, nie?
Niech... A, tylko że nie wiem, gdzie był mnie, bo ja jestem z nim.
No.
Hech.
<laughs>
Gdyby nie te wścibskie dzieciaki.
Ja pierdolę.
Czemu coś za mną idzie? Idę na kamery. Dobra, do sekuratusów ktoś wchodzi, do reaktorów. Kurde, nawet nie można ktoś powiedzieć, bo powoduje jakieś niesnaski. Hmm. Bycie impostorem jest strasznie męczące.
Eee, mnie chciałoby zapytać, e, ile osób było w adminie? Kto był w adminie?
Ja.
Coś.
Yy, tylko jaki długi czas temu?
Ci, nie, nie pytam ciebie, nie pytam ciebie, poczekaj, poczekaj, czekaj,
Tak.
My.
poczekaj.
My właśnie wychodził z admina.
My,
Ja, ja,
Tamci,
ja i kto jeszcze?
Coś widział my, oni i tamci w
Bo było was dużo w adminie.
tamci, tamci, tamci wychodzili z admina.
admin.
Ja widziałem tamci, nie?
E, nie potrzebuję niepotrzebnych informacji.
Mnie i my też.
My, cicho. My, y, my, ja, tamci wychodzili z admina, tak?
Chwilę temu byłem.
Coś.
To...
Coś też.
ja kończyć upload, czy da, download.
Dobra, pytanie. Bi, yy, ja, czy wszystkich potwierdzę, że faktycznie tam byli?
E, Na pewno widziałem my i tamci też mi się zwrócił w oczy, jak zaczynałem upload- to robić.
Ktoś chyba wraca.
Dobra, więc jeżeli chciałabym powiedzieć, jeżeli y, chciałabym coś powiedzieć, to widziałam oni, które biegnie, bo drzwi się
Jakiś czas, jakiś czas temu oni też był w adminie.
Dobrze.
oczywiście zamknęły. E, ciało jest przy nawigacji i oni sobie fejkuje najprawdopodobniej taska na O dwa.
E, nie, nie, nie. A możesz mi dać też pozwolić powiedzieć, co ja robiłam? Bo ja byłam przez dłuższy czas. Oni też była przez dłuższy czas w, nawi- w adminie.
Ale daj jej skończyć.
Daj mnie skończyć, jak mam mikrofon.
Nie wiem, ale mnie e, jakby uważa, że oni to mogło być ze względu na to, że ja jeszcze nie powiedziałam, gdzie ciało i tak dalej.
Kocha trzeci impostor.
Zaczęłam pytać o admina i oni się już zerwało do głosu. Trochę mi to nie bardzo.
Coś mi to nie pasuje.
Ja i tak bym nie wołtowała przy siedmiu osobach.
Ja jej tam nie widziałem.
E, tamci, na, e, zanim zaczął się reaktor, tamci na pewno robił kartę, ja zrobiłam, e, ja zrobiłam reaktor w adminie, znaczy e, oni zrobił reaktor w adminie, tamci też jeszcze tam przez chwilę stało i ja wybiegłam, na, e, oni na chwilkę wybiegł, później wrócił oni zrobić e, z kilkoma innymi osobami. Jeszcze coś. Aha, fajnie.
Dobrze.
A y, ja skipowałam. Znaczy mnie skipowało.
Biedna Laila.
Ja widziałem tamci, oni, my w adminie, także czyści byli.
Ja tam nie wnikam w jej budżet domowy.
Mówiłam, że skip, bo siedem osób.
Hmm. Tu jest ja. Hmm. Wilu zasubskrybował ponownie trzy miesiące. Dzięki serdeczne.
Ajajajajaj. <laughs> Czy ja ma coś na swoją obronę?
Kurde. Fuck.
<laughs>
No i chuj.
Czy chcesz coś powiedzieć, ja?
Możesz to napisz.
No ja, ja, ja robił ten, o dwa.
<laughs>
Wpisywałem kod.
Okej. Dlatego koło ciebie czarn- y, lecia- y, leżało y, ciało tamci. E, I kiedy zobaczyłeś mnie, e, to e, wróciłeś do tego ciała i chyba próbowałeś reportować. No to...
Chciałem najpierw pisać kod, a później zreportować, bo nie było niewiele czasu.
Tak, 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 oczywiście.
Ale wiesz, że nie, nie trzeba wpisywać kodu, jeżeli widzisz ciało, to możesz zreportować, wtedy e, przerywa się.
Tak samo z reaktorem. I wtedy się to wyzeruje. No.
Kurde.
Na przyszłość zapamiętam.
Zapamiętaj.
Coś jeszcze na swoją obronę masz, czy?
A co to za głosy z zaświatów?
Eee, to ja muszę jeszcze jednego zabić?
Jakie głosy?
News, czy masz jeszcze coś na swoją obronę, czy...
No co, ja po prostu robiłem kod.
Ta, jednego chyba muszę zabić po prostu na easy.
A co?
Tak mi się wydaje.
Jaki był kod?
Co mogę więcej powiedzieć?
Pamiętasz?
Co?
Bo jakbym zabił kogoś
Jaki był kod niby, pamiętasz?
siedem, siedem, zero, coś tam bodajże, siedem, zero, osiem chyba.
teraz, to byśmy wygrali.
Każdy ma chyba inny kod, wiesz, Andrzej? Y, Znaczy, wiesz, y, my? Nie jestem pewna generalnie, ale tak mi się wydaje.
A gdzie ty kod wpisywałeś?
No, dwa.
O
Neta mi lepszego
Na od...
dwa admin.
podpięli. Jak to?
Aha, to chyba, że tam.
Nie wiem, ja tam żadnego ciała nie widziałem, więc, więc możliwe, że to nie było dwa. Ja się...
Jak to nie widziałeś, jak przed chwilą mówiłeś, że widziałeś, tylko chciałeś zrobić najpierw wołtowanie. E, Ten, najpierw chciałeś zrobi- wpisać kod.
No dobra, on wyleci.
Ej?
Co?
Uuu, nieźle. Dobrze.
Eee, chyba mamy dwóch.
Dobrze. No to chyba wygrana.
To nie zagłosował.
Nie wiem, czego nikt nie głosuje.
pięćset mega downloadu. Downloadu. Nieźle. As win? Chyba. Chyba że ktoś emergency rzuci.
Jakby, Gocha, jesteś takim tuchedem, dostajesz order tuchedostwa, naprawdę.
Ja... Ale to nie ja ci zreportowałam.
Order to hedostwa.
Przepraszam, Andrzej.
Czego nie rozumiesz?
Ale zacznijmy od tego, zacznijmy od jednej rzeczy.
Czego na mnie, ale dlaczego na mnie krzyczysz?
Najpierw,
Order to hedostwa.
dlaczego? Bo ja się zapytałam, ale o co chodzi? Ty powiedziałaś, że, żebym ja się nie odzywała, pytałaś tych z admina. I po drugie, osoby z admina są drugimi tuchedami, naprawdę. Byłam chyba z pięcioma osobami, jak nie czteroma na adminie, nikt mnie nagle nie widział.
Proszę się odjebać, ja mówiłem, że cię widziałem, ciebie, że widziałem oni, my i tamci widziałem w
A kto jest nim?
Nie powiem.
adminie. Od początku to mówiłem.
Tuchedostwo, po prostu tuchedostwo.
Mnie też wyrzucili za nic.
Ale czego ty do mnie przypierdalasz? Laila, y, widzisz ciało, kurwa, w nawigacji? Po czym widzisz Lailę robiącą O dwa? Zamknięte drzwi. No, y.
Czemu żeście nim nie wyrzucili? W
Ale
Bo,
poprzedniej grze
no,
kurwa, dlaczego ja nie był
ja.
tylko jedna, tylko
wyrzucony?
To jest nie za
jedna rzecz, tylko jedna rzecz. No, ale jak już coś, to się pyta każdego, czy coś, czy gdzie kto był, bo ja nagle dostałam takie cicho, ty nie mówisz, mówią wszyscy inni. I nagle ja się nie mogę wypowiedzieć, bo nagle ty powiedziałaś, gdzie jest ciało i wszyscy już powiedzieli, gdzie kto jest. I od razu, a to byłam ja, ponieważ ja byłam w O dwa.
Nie, bo każdy powiedział, ja powiedziałam, że ty byłaś w O dwa i robiłaś, chyba fejkowałaś taska.
No, ale się mnie co ja robiłam.
No wiecie.
A te drugie tuchedy, kurde, które siedziały w adminie, też nie potwierdziły, że tam byłam.
Ale słuchajcie, najlepsze jest to, że mnie
A po co?
Ja mówiłem, że byłaś, także ode mnie się...
wyrzuciliście za nic w poprzedniej rundzie.
Ty jesteś kim, tamci?
Kogoś trzeba było.
Tak.
Nie, ja jestem coś i mówiłem, że widziałem tamci, oni, my i jeszcze kogoś w adminie.
A, dobra. No to ja też potwierdziłam, że widziałam tamci, który robił kartę, później to, tamto, siamto, ale nie.
Dawać.